Cześć, tu Aquapiter. Bardzo dziękuję wszystkim za lajki, za subskrypcje, za to, że piszecie komentarze. Niezmiernie jest mi miło, że kanał cieszy się popularnością. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić zmiany, jakie zaszły w moim stupięciolitrowym akwarium. Pozdrawiam i polecam Aquapiter.
Akwarium założone na początku marca tego roku przez kilka pierwszych miesięcy wyglądało tak, jak na pierwszym zdjęciu. Kilka tygodni temu znajomy, dziękuję Ci bardzo Daniel, podarował mi dużą porcję roślinek, którą wykorzystałem do swojego zbiornika. Obecnie akwarium wygląda tak jak na załączonym drugim obrazku. Teraz kilka słów o oświetleniu tego zbiornika. Oświetlenie standardowe pracuje w trzech trybach. Do tej pory mieliśmy do czynienia z oświetleniem dziennym i przed chwilą właśnie nastąpiła zmiana trybu na wschód lub zachód słońca. No, kolejna zmiana tym razem na tryb nocny. A ja z kolei zainspirowany widokiem akwarium z oświetleniem tylnym postanowiłem stworzyć je w tym akwarium i tak to się w tej chwili prezentuje w połączeniu właśnie trybu nocnego z tylnym oświetleniem ledowym. Ceny takiego oświetlenia wydały mi się dość duże, ponieważ wahały się od tysiąca do tysiąca pięciuset złotych. Dlatego też wykorzystując belkę ledową o długości około sześćdziesięciu centymetrów, zrobiłem małą półeczkę z dwóch desek zakupionych w pobliskim markecie, którą umieściłem za akwarium wraz z belką ledową. Moje koszty to cena belki ledowej nieznana, otrzymałem ją od żony, bardzo Ci skarbie dziękuję. Natomiast cena półeczki to czternaście złotych za deski plus moja robocizna. Tło to folia mist zakupiona w tym samym markecie. Efekt możecie zobaczyć na przedstawionym tutaj filmiku. Na zakończenie jeszcze raz metamorfoza mojego zbiornika i mała niespodzianka z serii rodzinnych rozmów kulinarnych.
Możesz mówić.
A czego nie racuchy, bo mi obiecałeś wczoraj?
A zjadłeś wczoraj racuchy?
Nie.
To racuchy przecież były to, co ci pokroiłem.
A,
O.
A dziś kotlet?
Mhm.
A jutro znów racuchy?
Może tak być.
Za dwa tygodnie odcinek o pielęgniczkach Ramireza. Pozdrawiam, Aquapiter.